Chciałbym, kochani, abyśmy tegoroczne nasze Triduum ku czci świętego Jana Pawła II poświęcili nauczaniu Jana Pawła II, ale takim bardzo specyficznym, odwzorowanym w jego życiu i na przykładach bardzo konkretnych. Nie tyle teksty, ale właśnie postawa. I dzisiaj chcę powiedzieć trochę o jego modlitwie, jutro o spotkaniach z ludźmi, ale jakby osią tych dwóch rozważań będzie taka podstawowa zasada życia duchowego, znana już od lat, od pierwszych wieków istnienia Kościoła. Aby być tu i teraz. Po łacinie nazywane to było hic et nunc, tu i teraz. I myślę, że to może być nam użyteczne również w naszym życiu osobistym i relacji z Panem Bogiem. Ja miałem to szczęście, że po święceniach kapłańskich pracowałem przez rok w Farze tu w Płockiej, a potem ksiądz biskup jeszcze wtedy Kamiński wysłał mnie na studia specjalistyczne do Rzymu i tam studiowałem teologię biblijną, a potem patrologię, czyli naukę o ojcach Kościoła, tych pierwszych autorach wczesnochrześcijańskich, święty Augustyn, święty Justyn i inni, których wspominamy w kalendarzu liturgicznym od czasu do czasu. I tam mieszkałem w domu w Kolegium Polskim, to taki dom, gdzie mieszkali wszyscy księża, no właśnie będący na tych studiach doktoranckich. I papież Jan Paweł II wtedy jeszcze był, miał taki zwyczaj, że zapraszał co roku różnych księży z różnych narodowości na mszę świętą do siebie, do kaplicy prywatnej w Watykanie. I co roku chodziliśmy tam na tę mszę świętą, co było dla nas oczywiście powodem do radości ogromnej. I potem po mszy świętej ustawialiśmy się w takim szeregu, papież podchodził do każdego z nas, pytał, skąd jesteśmy, co studiujemy i zamienił z każdym kilka słów. No i to mamy tam zdjęcia z tego oczywiście, są niezapomniane wrażenia. Ale chcę powiedzieć o właśnie moim wrażeniu, które bardzo mnie uderzyło, kiedy myśmy przychodzili tam, ubieraliśmy się jako księża do mszy świętej i wchodziliśmy do kaplicy papieskiej. Tak po cichu, bo papież tam klęczał i modlił się. I to, co mnie bardzo uderzyło, to to, że on tak był zatopiony w tej modlitwie, że jakby nas nie widział. Zobaczcie, czasem jesteśmy też w kościele, czy w domu się modlimy i wy, i ja mam tak, że ktoś wchodzi, to zaraz głowa idzie, a kto tu przyszedł, jak ubrany i tak myśli już nam lecą, prawda? A on nie zwracał zupełnie na to uwagi.
Był z Panem Bogiem, właśnie był na modlitwie. I nic innego go nie interesowało. Tak jakby właśnie wrażenie, jakby go nawet człowiek, który przychodził, nie interesował. Na początku nam się to wydawało dziwne, no bo często nawet kiedy w domu się modlimy, a ktoś przychodzi, no to przerywamy i chcemy być z tym człowiekiem i słusznie, nie? No ale papież był u siebie, więc miał też prawo, żeby pozostać właśnie w takim skupieniu, w takiej modlitwie. Podczas ostatniej bodajże, albo przedostatniej wizyty do Polski, to mnie też uderzył ten obraz w katedrze wawelskiej. Ludzie wszyscy czekają, a papieżowi tam przysunęli taką lampkę, jest to. I papież modlił się liturgią godzin, brewiarzem tak zwanym, tą księgą, w której kapłani odmawiają psalmy codziennie. I cisza. Kompletna cisza, prawda? On jakby zatopiony w tej modlitwie i reszta nie istnieje. Najbardziej mi się chciało śmiać z tych dziennikarzy, którzy transmitowali to, <laughs> zamilkli i nie wiedzieli, co mówić. Mówią, no papież się modli. No i co? No modli się. I za parę minut znowu, no papież nadal się modli, nie? Bo oni już tam czekali, żeby tylko coś tam wyciągać i mówić cały czas, jak to dziennikarze, nie? A tu papież się modli i co? No i nic więcej właśnie nie można powiedzieć. A on się modlił tak, jakby cały świat zniknął. I to mnie w nim uderzało i jakoś tak mnie pociągało i uczyło, żeby w tym kierunku pójść też w mojej własnej modlitwie. I mówię to po to, żeby was też zachęcać. Oczywiście to jest łaska od Pana Boga. On to wszystko wyklęczał na kolanach, wyprosił też u Pana Boga przez pośrednictwo Maryi takie skupienie. Bo tak mają święci, że człowiek potem w tej modlitwie, w tej relacji do Pana Boga dochodzi do takiego momentu, że Pan Bóg tak go mocno pociąga, że kiedy się modli, to tak jakby nic nie istniało. Jakby nie widział wręcz osób dookoła. Jest On i Pan Bóg. <clears throat> Ale z drugiej strony, i o tym jutro powiem, kiedy kończyła się modlitwa, pamiętam te spotkania w Watykanie, kiedy kończyła się modlitwa, papież wychodził uśmiechnięty, wyciągał rękę i mówił, skąd jesteś? Powiedz coś o sobie. Znowu był dla człowieka. Właśnie potrafił być tu i teraz. Jestem na modlitwie, to jestem z Panem Bogiem do takiego stopnia, że prawie nie widzę ludzi.
A potem kończyła się modlitwa, przechodził do ludzi, jutro rozwiniemy ten wątek. Więc myślę, że jest to ważne, aby dorastać do takiego ideału modlitwy, bo wtedy ta modlitwa też nas wewnętrznie przemienia. Ważne, żeby uspokoić się wcześniej trochę, kiedy przychodzimy do kościoła, czy kiedy modlimy się w domu. Uspokoić trochę te myśli, różne emocje nasze, które w nas grają, prawda? Bo zobaczcie, często przyjdziemy w niedzielę do kościoła na mszę świętą i na czym się łapiemy? Ano myślę, jaki ten rosół będzie na obiad, nie? Albo co tam jeszcze zrobić? Czy mi się nie przypali, bo w piekarniku zostawiłam. No i inne rzeczy. Jesteśmy bardzo rozrywani i trudno nam się skupić między przeszłością, wspominamy jakieś może bolesne wydarzenia albo silne emocjonalnie momenty, które w nas jeszcze żyją, bo ktoś nam tam dotknął jakimś słowem i nas zdenerwował, albo wybiegamy w przyszłość. Planujemy, co tam będzie jutro, dziś, za 2-3 dni. I myślę, że jesteśmy tak trochę zawieszeni między przeszłością a przyszłością. I to, czego wszyscy potrzebujemy, ja również i cały czas się z tym zmagam, to właśnie być tu i teraz. Jak jestem w kościele, to jestem w kościele. Jak wrócę do domu i będę gotować rosół, to będę gotować rosół, to się skupię na rosole. A jak spotkam się z drugim człowiekiem, to się skupię na nim. Zobaczcie, proste rzeczy, ale jakże trudne, nie? Jak uciekamy z tego tu i teraz. Kiedyś w pewnej grupie parafialnej też o tym mówiłem i jedna pani mówi, no ma ksiądz rację, bo ja tak jak jestem w kościele, to myślę o rosole niedzielnym, a jak gotuję rosół, to już myślę o poniedziałku. I tak cały czas przechodzę gdzieś. Właśnie nie jestem tu i teraz. Oczywiście w drobnych rzeczach nie będę tu rozwijał wątku rosołowego czy innych, ale chodzi nam o modlitwę. I w tym dorastaniu do takiego skupienia na modlitwie, no potrzebne są dwie rzeczy. Pierwszy, wysiłek z naszej strony. Bo tu zły tylko czyha, żeby nas zaraz czymś zająć. I myślę, że wszyscy doświadczyliście tego, prawda? Kiedy zaczynam się modlić, zaraz 100 myśli mi przychodzi do głowy. Co tam zrobię jutro, gdzie pójdę, z kim się spotkał, a czy zadzwoniłem, czy nie zadzwoniłem do kolegi, czy... I prawda, 10 różnych rzeczy.
Czy kiedy w niedzielę przyjdziemy do kościoła, prawda? No to wielu ludzi też mówi, no jestem w kościele, ale nawet nie wiem kiedy. I już błogosławieństwo, a ja byłem ciałem w kościele, ale myślami to krążyłem wokół Płocka albo po znajomych. Więc potrzebny jest ten wysiłek i walka. Jak się zorientuję, że mi te myśli gdzieś uciekają, z powrotem powracam. Tu jestem. Tu jestem. Tu się modlę. Tu jest msza święta. Jestem w domu, odmawiam różaniec. Potrzeba trochę walki. A druga rzecz, no to cały czas potrzeba prosić Pana Boga o dar takiego wewnętrznego skupienia, dar pewnego pokoju serca, bo bez tego no, nie jesteśmy w stanie się skupić na tym, co tu i teraz i cały czas będziemy zawieszeni właśnie między wspominaniem przeszłości, dobrej lub złej, a planowaniem przyszłości, programowaniem jej. I na to zaplanowanie będzie czas, kiedy przestanę się modlić. Wtedy siadam, wyciągam kartkę i sobie zapisuję i mogę podjąć pewne rzeczy. Ale tu jest, myślę, jeden z ważniejszych punktów naszego życia duchowego, w naszej relacji też do Pana Boga. Być tu i teraz. Tak jak święty Jan Paweł II. I on nas tego uczył. I ja myślę, że potem tam rozmawiałem z kolegami z Krakowa po tej scenie. Mówią, no papież wszystkich zaskoczył, ale on to zrobił specjalnie, żeby pokazać nam wszystkim, jak to jest ważne. I że relacja z Panem Bogiem jest najważniejsza, kiedy wchodzimy do katedry wawelskiej. I wszyscy, nie tylko dziennikarze, ale i księża, co tam byli w obsłudze, się kręcili i nie wiedzieli, co zrobić. I tak wszyscy czekali, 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 kiedy on skończy, nie? <laughs> A on się tym nie przejmował, sobie wyciągnął brewiarz i modlił się. Więc do modlitwy trzeba mieć też czas zaplanowany, nie? Tak kiedyś tam na pewnym spotkaniu rozmawialiśmy o modlitwie z młodzieżą, a chłopak mówi, no wie ksiądz, czasem to tak jest, że tam oglądam film, widzę, że są reklamy i to lecę szybko do mojego pokoju, uklęknę, odmówię pacierz i wracam z powrotem, <laughs> żeby nie tracić czasu. No to ciężko będzie, bo w głowie mam cały czas te obrazy i sceny z filmu, który oglądam, prawda? No to się nie da tak modlić. No, można zaliczyć pacierz, nie? Ale to nie o to chodzi. I czasami oczywiście są chwile takie, że nie mamy czasu i odmówimy ten klasyczny pacierz, prawda? Czy w domu, czy w samochodzie i biegniemy, bo takie jest życie, nie? Ale czasami może właśnie mamy sobotę, właśnie niedziela to jest, żeby trochę więcej czasu i skupić się, pobyć z Panem Bogiem i z samym sobą, bo to jest niezmiernie ważne.
I z samym sobą, bo to nam jest też bardzo trudne. I trudno nam to przychodzi. Ja czasami dawałem ludziom takie ćwiczenie, usiądź przez 15 minut i nic nie rób, o niczym nie myśl, tylko bądź ze sobą. I wszyscy mówili, że ksiądz, to najtrudniejsze zadanie, jakie w życiu miałem. Bo gdzieś cały czas jesteśmy, a to tu zadzwonię, tu telewizję włączę, tu radio, tu się czymś zajmę. A tak? Jak to tak nic nie robić w życiu? No właśnie. Bycie jest najważniejsze. Być ze sobą. Jeśli się nauczę być ze sobą, to wtedy też nauczę się być z Panem Bogiem. A my uciekamy od siebie. Pewna pani mówi, no takie ćwiczenie i tak z nikim nie być, jak tak można? Mówię, no trochę złośliwie jej odpowiedziałem. No jeśli pani sama dla siebie jest nikim, zobaczcie, no nie jesteś nikim, jesteś dla siebie najważniejszą osobą. I jak się nauczysz być ze sobą, to się nauczysz być też i z innymi. I przede wszystkim z Panem Bogiem właśnie. Wtedy jestem w stanie dopiero słuchać. A tak jesteśmy cały czas gdzieś. Prawda? No i wtedy modlitwa oczywiście jest bardzo trudna, czy wręcz niemożliwa. Mogę odmówić pacierz, ale to jest odmówienie pacierza, nie? A nie wejście w taką bliską, głębszą relację z Panem Bogiem. Dlatego przy okazji tego tryduum myślę, że warto ten wątek przywołać i jakby zachęcam Was, kochani, do tego uczenia się powoli być tu i teraz. Wyłączam radio, wyłączam telewizję i w ciszy staram się być tu i teraz. Myśli będą uciekały, wracam. I tak zacznijmy od 5 minut, 10, potem to wydłużajmy i zobaczycie, że to jest najpiękniejszy czas w naszym życiu. Bycia ze sobą i bycia potem z Panem Bogiem oczywiście. Amen.
Bardzo jesteśmy wdzięczni za skierowane do nas słowo, już możemy się doczekać jeszcze jutro, w niedzielę. Warto, abyśmy rozbudzali w sobie naszą pobożność do świętego Jana Pawła II, bo jak wiemy, Kościół, który budujemy, chcemy, aby nosił jego imię. Dlatego też módlmy się do świętego Jana Pawła II z taką też prośbą o to, abyśmy jak najszybciej zbudowali naszą świątynię i do zobaczenia jutro i w niedzielę o 12:30.